Maestro, nauczyciel, debiut roku i statuetka.
Statuetka, tak. No, czy nauczyciel, nie wiem, skoro tak mnie nazwałeś, niech tak będzie.
Maestro to jest nauczyciel, już nie pamiętam w jakim języku.
Nie wiem, czy to jest nauczyciel. Jest to mistrz w swoim fachu.
Okej.
Tak się czuję, ale czy jestem nauczycielem? Polemizowałbym.
Okej, tak to można nazwać, tak. Mistrz w swoim fachu. A czy uważasz, że mógłbyś być autorytetem w tym fachu?
Nie wiem, ja robię to najlepiej, jak ja potrafię. I nie wiem, czy mogę być autorytetem. Uważam, że jeżeli chodzi o bycie autorytetem, to tylko pod względem tego, żeby jak już coś robić, to najlepiej, jak to się da.
Mhm. Czy w ogóle jesteś zaskoczony tym, że zostałeś wyróżniony?
W ogóle.
Czyli wisienka na torcie poprzedniego całego roku.
Nie, jakby jest to bardzo miłe dla mnie, włożyłem w to dużo pracy, jest to debiut roku, zrobiłem swój debiut w wieku 30 lat, więc późno jak na debiut, ale jakby lepiej późno, tak, ważne jak, więc jestem bardzo wdzięczny i cieszę się.
Nieważne kiedy. Ostatnio słuchałem twojej rozmowy w CGM-ie. Powiedziałeś tam między innymi, że gdyby AVI potrzebował 1 000 000 złotych, to byś mu pożyczył. On tak samo tobie. Czym jest wasza przyjaźń?
Nasza przyjaźń jest relacją, która przeszła wiele różnych sytuacji i była poddana wielu próbom. I wszystkie te próby jakby przetrwaliśmy, więc jest to mocna więź, która się nazywa przyjaźnią.
Mhm. <laughs> W tej samej rozmowie mówiłeś, że sport odmienił twoje życie. Jak forma?
To jest tak powiedziałem.
Tak, mówiłeś tam, że sport dużo zmienił w twoim życiu.
To byłem może w momencie, w którym było tego sportu dużo. Ogólnie staram się uprawiać ten sport. Nie jest to moje jakieś, wiesz, nie wiadomo jaka pasja, natomiast
Starasz się być aktywny.
staram się być aktywny i na pewno to ma pozytywny wpływ na samopoczucie i na życie.
Jesteśmy mniej więcej, to była nagroda za 2022 rok, jesteśmy w połowie 23. Czego możemy się spodziewać w tej drugiej połówce?
W drugiej połówce nie wiem, ale w następnym roku jesteśmy w stanie się spodziewać tego, że będę tutaj i odbiorę kolejną statuetkę za album roku 2023.
Pewny siebie, pokazujący, co potrafi.
Ale z całą pokorą.
Oczywiście. Dziękuję ci bardzo i co, życzę kolejnych sukcesów i dobrej zabawy.
Dziękuję ślicznie, wszystkiego dobrego, bawcie się dobrze.